Moda na WAM!
Wstawaj! Wstawaj! Wstawaj no! Pobaw się ze mną!
Sama się pobaw.
Ale mama powiedziała, że masz się mną zajmować na obozie.
Ale nie o 6:30.
Mała, możesz trochę ciszej.
Ale jest już prawie 7:00.
Kinga, możesz uciszyć tą swoją siostrzyczkę.
Mała, wyjdź stąd. Jeszcze raz obudzisz nas przed 9:00, to zamkniemy cię w łazience.
Moja siostra i jej koleżanki są okropne.
Co się dziwisz? Nocami gadają o chłopakach. A w dzień są nieprzytomne.
Tylko co one robią z tymi chłopakami?
Nie wiesz? W sumie ja też nie.
One chyba w coś grają albo gadają. Dobra, chodźmy na huśtawki.
Nothing you can do that can't be done. Nothing you can sing that can't be sung. Nothing you can say, but you can learn how to play the game.
Na tym obozie nie ma żadnych fajnych chłopaków.
Nie no, jest jeden, ale chyba jest zajęty.
Dobra, słuchajcie, dziewuchy, zaśpiewamy to jeszcze raz. Zaśpiewamy sobie od refrenu, dobra? All you need is love. Raz, dwa, trzy i... All you need is love. Da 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 da. All you need is love. Ba da da da. All you need is love.
Uhu, dziewuchy, ja widzę, że ktoś tutaj naprawdę jest chyba zakochany. Słuchajcie, dziewuchy, widzę, że temat miłości nie jest wam zupełnie obcy. Niestety na zajęciach nie mamy za bardzo czasu, żeby na ten temat pogadać. Ale wpadłam na jeden dobry pomysł. Tak mi się wydaje, że dobry. Możecie do mnie napisać list. A w tym liście możecie napisać o jakichś wszystkich waszych sercowych rozterkach, trudnościach, miłościach, o wszystkim. I słuchajcie, mam tutaj takie pudełko. Położę je tuż obok swojego pokoju. I do środka będziecie mogli wrzucić te listy z waszymi miłosnymi sekretami. Co wy na to? Kto jest za?
To teraz pobawisz się ze mną?
Nie widzisz, że piszę list? Idź stąd.
Ty ciągle piszesz ten list. Co to za pomysł z tymi listami?
Może to Padre znowu coś wymyślił, żeby nam te telefony zabrać.
Nie, to Rachel. Otworzyła jakieś pudełko miłości.
Ale jakby tak zajrzeć do tego pudełka, to dokładnie wiedziałybyśmy, co się dzieje na obozie.
I można by było skończyć z tą nudą.
Moda na WAM!
Panie Aleksandrze, ja sobie zdaję sprawę, że kariera teatralna jest dla pana najważniejsza, ale tu chodzi tylko o 2 dni. No tylko o 2 dni, żeby pan przygotował nasze dzieci do castingu. Mhm. No <laughs> ja rozumiem, że to Hamlet. <laughs> Ale wie pan, to jest casting dla dzieci, to dla nich ogromna szansa. Halo. O. No szkoda.
A co się stało?
No nic. No nie mam dobrego instruktora od aktorstwa, a właśnie dostałem świetną propozycję castingu dla naszych dzieci.
Mogę zobaczyć?
Bardzo proszę.
Do nowego serialu potrzebujemy aktorów w każdym wieku. No to faktycznie szkoda. Panie dyrektorze, bo ja skończyłam wakacyjny kurs aktorstwa.
Przepraszam, czego?
Wakacyjny kurs aktorstwa. I mogę pomóc.
Ale komu?
No dzieciom przygotować się do tego castingu.
No, pani Kasiu, no z całym szacunkiem, ale ja zatrudniam ludzi no profesjonalnych, a pani nawet nie ma kwalifikacji pedagogicznych.
Ale ja nie, że do pracy chcę. Ja chcę tak pomóc z serca. No panie dyrektorze, przecież nie ma pan wyboru.
W sumie reżyser przyjeżdża za 2 dni. No dobrze. Ma pani tutaj scenariusze? Tylko żeby się ich nauczyli na blachę.
Panie dyrektorze, będą wykuci. Nie powstydzi się pan za nas. Dziękuję bardzo. Buziaczki!
Buziaczki. A, pani Kasiu! No tylko żeby pani o kuchni i pokojach nie zapomniała.
Nie zapomnę!
Kurs aktorstwa.
Dziewczyny, za chwilę akcja pudełko.
Co? Idziemy czytać te listy z pudełka. Idziecie z nami?
Ale tak w ciągu dnia?
Rachel idzie grać na perkusji, to nasza jedyna szansa.
Chodźcie.
Dobra.
Droga pani Olu, zakochałam się w nim od pierwszego wejrzenia. Tak jak połowa dziewczyn z naszego obozu?
To na pewno napisała moja siostra.
No, ale o którego chłopaka jej chodzi? Zobaczcie, to chyba jakiś chłopak napisał. Kinga to najpiękniejsza dziewczyna, jaką w życiu widziałem, tylko nie zwraca na mnie uwagi.
To trzeba ich jakoś ze sobą umówić. Chyba mam pomysł.
Dziewczynki, a co wy tu robicie?
Tak sobie siedzimy.
A, tak sobie siedzicie. A ile wy macie lat?
Ja mam 10.
Ja też.
O, to znajdzie się dla was jakaś rola. Wieczorem będę organizowała casting do nowego serialu. Przyjedzie jakiś bardzo znany reżyser z Warszawy.
Dobra, daj się to pudełko.
Hej, długo tu siedzisz?
A nie, dopiero przyszłam.
A, okej, a mogę się dosiąść?
No dobra.
Bo wiesz, ja mam dziewczynę.
Aha.
A co, zazdrosna jesteś?
A ja? Nie.
Aha, bo w sumie nie mam. Znaczy, chciałbym mieć.
Okej.
Wiesz, kiedyś miałem. A tak w ogóle to ile masz lat?
16.
O, to tak jak ja.
A, tak? A do której klasy idziesz?
Do 8.
O, to chyba nie zdałeś, bo ja idę do trzeciej.
A to znaczy zdałem, bo wiesz, jak dostałem ten list, to myślałem, że czujesz to samo.
Co?
Nie no, nie wierzę. Serio ty jesteś? Co to jest jakaś ławeczka dla zakochanych? Ja cię kocham szalenie, dlatego się z tobą ożenię. <laughs> Tobie też tak napisała? Boże, jak obciach po prostu.
Tak trochę niezręcznie się zrobiło.
No bardzo niezręcznie, wiocha na maksa po prostu.
To lepiej pójdę.
Jezu.
Jak pani mogła? Zdradziła mnie pani. Otworzyłam przed panią moje serce. Pani mnie tak strasznie zdradziła. Moje serce pękło na milion kawałeczków. Już nigdy pani nie zaufam. Uwierzyłam pani, a pani mnie oszukała.
Wow, ale pięknie. No przepięknie. Tak, tak prawdziwie, tak emocjonalnie. Och. Musisz przyjść do mnie na casting.
Jaki casting?
Na casting do tego serialu. Przyjdziesz?
Pani Kasiu, przepraszam, ale my chyba mamy sobie z Kingą coś do wyjaśnienia.
Tak, ja rozumiem. Emocje.
Kto ci pozwolił zaglądać do tego pudełka? Jesteś najgorszą, najgłupszą siostrą, jaką w życiu miałam!
W życiu innej nie miałaś.
Co proszę? Ośmieszyłaś mnie przed całym obozem. Odezwij się, odezwij się chociaż jeszcze jednym, jeszcze jednym słowem, a nie wiem, co ci zrobię.
A bawisz się ze mną?
Był ktoś z was kiedyś na castingu? Nie. Dobra, to na początku robi się tak zwane wizytówki. Wiecie, jak się to robi?
Mhm.
No, tak nie. O, Amelka umie. Dobra, Amelka wam pokaże. Chodź, chodź.
A gdzie ja?
Do kamery.
Dobrze. Nazywam się Amelia, mam 13 lat i lubię gotować. Co jeszcze?
No, może opowiedz coś o sobie. Albo wiesz co, może usiąść na chwilę? A może ktoś inny chce spróbować? Dobra, może ty.
Tak?
Tak, chodź, chodź.
Dzień dobry, jestem Sean i lubię gotować.
No, ty też lubisz gotować? Powiedz coś o sobie. Nie, nie no, siadaj. Macie mówić coś o sobie. Poćwiczcie to. Ktoś inny? No, chodź.
Dzień dobry, nazywam się Nikodem, mam 11 lat i uwielbiam pływać.
Super.
Bardzo ładnie.
No.
Nazywam się Krysia i w sumie to ja nic nie lubię.
Mówicie to jak jacyś skazańcy przed śmiercią. No, dajcie w to więcej życia, energii, radości. Między sobą, pomówcie to między sobą.
Dobra, hej, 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 wszyscy. Zostawmy już te wizytówki. Pani Kasiu, ma pani tę rolę?
Tu jest opis serialu. Okej, super. A to są role. Dobra, podaj Marii. Wszystkie.
Jest to młodzieżowy serial edukacyjny. Główni bohaterowie podróżują w czasie i poznają znane postaci historyczne. Bla, bla, bla. Dobra, rola Heleny Stroi.
Ja.
Helena Stroi.
O.
Dobra, Królowa Maria Antonina, Napoleon Bonaparte, Krzysztof Kolumb. Nikt? Roch Maria Skłodowska-Curie. Dobra, nauczę się tych tekstów na pamięć, a jutro pokażę wam, jak to zrobić.
Co? Dacie radę?
Tak! Jeszcze taka scena wojenna, to... O, może wy.
Dobra, no to przeczytaj, czego mamy się nauczyć.
Omnia mea mecum porto?
O co chodzi? Wiem, może to jakiś język piratów, którzy wjechali do portu.
Wszystko, co mam, mam na sobie.
No to nie mogłaś spakować więcej ciuchów?
To taki aforyzm.
O czym ty gadasz? Przecież masz jeszcze dwie bluzy.
Mhm.
Aforyzm to taka złota myśl. Lapidarna wypowiedź wyrażająca prawdę filozoficzną.
O co ci chodzi?
Omnia mea mecum porto, czyli wszystko, co mam, mam na sobie. Chodzi o to, że nie dbasz o to, co nosisz, tylko o to, co jest w środku.
Jejku, ale to głupie. Dobra, czytaj dalej.
Poddaj się.
Nie poddam.
Poddaj.
Nie poddam.
Zatem poznaj me męstwo i stal miecza mego.
Dobrze?
Nie, zróbcie to jakoś tak, jakbyście były piratkami i wstańcie. Akcja.
Poddaj się.
Nie poddam.
Poddaj!
Nie poddam!
A więc poznaj me męstwo i stal miecza mego.
<laughs> Ale cringe. Kto to w ogóle napisał? A, no i nie męstwo, tylko męstwo.
Okej.
A tak to było super.
Ej, dobra, słuchajcie, to już nie są żarty. Naprawdę, reżyser przyjeżdża już jutro. Jesteście pewni, że każdy z was umie dobrze swój tekst?
Tylko pamiętajcie, żeby nie patrzeć w kamerę. Wyobraźcie sobie, że... O, ta książka to kamera. Pani Kasiu, pani potrzyma i udaje reżysera. Dobrze. To kto pierwszy? Chodź. Dobra.
Tyle, że nie mam króla.
Chodź, zagrasz króla. No, raz, raz.
Jaśnie królu, zła mnie nowina dochodzi.
Jezu, przecież mówiłam, żeby nie patrzeć w kamerę.
Jak jestem królem, to mogę patrzeć gdzie chcę.
Siadaj. No, ktoś jeszcze?
Pani Kasiu, czy ja mógłbym na chwilę panią poprosić?
Oczywiście. Ćwiczcie, ćwiczcie. Tak?
No bo...
Niech mi pan tylko nie mówi, że casting odwołany.
No niestety odwołany. Reżyser nie przyjedzie, bo ma wystarczającą ilość ludzi w Warszawie.
Jak pan to sobie wyobraża? Co ja mam im teraz powiedzieć? Ma pan do niego natychmiast zadzwonić i mu powiedzieć, że ma tu jutro być. Teraz! I co? Zgodził się?
No nie zupełnie. Mamy przygotować jakieś tam self-tape'y. Za chwilę wyślę instrukcję, jak to zrobić.
Proszę pana, mi nie trzeba mówić, co to są self-tape'y. Na jutro będzie miał takie self-tape'y, że mu szczęka opadnie. Słuchajcie, musimy nagrać self-tape'y. Co? Spokojnie. Wszystkiego się dowiecie w swoim czasie. Dziewczyny, chodźcie ze mną. Mam jeszcze kilka kostiumów po tym aktorze, co tu był w zeszłym roku.
Dziewczyny, pamiętajcie tylko, że tekst musi być na pamięć.
Ej, a myślicie, że w tamtych czasach używali tuszu do rzęs?
Chyba musiały się czymś malować.
Dziewczyny? Który profil mam ładniejszy?
Lewy.
Prawy. Lewy?
Prawy.
Oba.
Oba.
Naprawdę, dzięki za poradę. Dobra, ustawiamy telefon i jedziemy.
Okej.
Pani Kasiu?
Tak.
Ja tak sobie pomyślałem, oglądając te pani filmiki, a gdybyśmy tak wykorzystali pani talent reżyserski i świetne pomysły naszych dzieci i nakręcili swój własny serial?
Naprawdę?
Moda na wam!